Cześć, to znowu ja. Po raz 320 powiem Ci, jak być odrobinę bardziej skutecznym. Dzisiaj skupimy się na listach zadań i dam Ci takie dwa proste tipy, w jaki sposób możesz podejść trochę inaczej do pracy z listą zadań. I te tipy będą dla Ciebie szczególnie przydatne wtedy, kiedy albo jesteś przytłoczony i rozproszony i nie realizujesz punktów ze swojej listy zadań, masz trudności z tym, żeby powykreślać systematycznie te rzeczy i po prostu bardziej opiera się to wszystko na tym, że planujesz, ale nie realizujesz i ciągle przepisujesz te listy i tak dalej, albo po prostu nie realizujesz priorytetów, te najważniejsze zadania gdzieś tam zostają, a zajmujesz się pierdołami i po prostu sobie z tym nie radzisz. No albo jesteś zupełnie przytłoczony i tego wszystkiego jest za dużo i niemożliwym jest w ogóle zrealizowanie tego, wobec czego wpadasz w prokrastynację, różnego rodzaju mechanizmy obronne, no i również nie radzisz sobie. Ewentualnie, jeżeli jesteś osobą, która zmaga się z czymś takim jak ADHD lub po prostu osobą trochę roztrzepaną, to te porady również mogą być dla Ciebie bardzo przydatne. W przypadku osób z ADHD to myślę, że one mogą nawet dosłownie uratować dupę. Więc jaka jest pierwsza rzecz? Pierwsza rzecz jest taka, że zazwyczaj kiedy podchodzimy do pracy z listą zadań, to podchodzimy do niej w bardzo klasyczny sposób. Do tego stopnia, że nawet nie wyobrażamy sobie podejścia w inny sposób, czyli wypisujemy zadania od góry do dołu, rysujemy sobie jakieś tam krateczki, czy piszemy w jakichś liniach i po prostu tworzy się rzeczywiście to, co nazywamy listą zadań, czyli lista zadań, czyli lista punktów, które można wykreślić. I jeżeli to Ci nie wychodzi, to należy zrozumieć przede wszystkim, że próbowanie ciężej i próbowanie kolejny raz jest super, ale czasami jest po prostu głupie. Czasami uparte powtarzanie metody, która dla nas nie działa, nie będzie najmądrzejszą rzeczą, bo może warto podejść zupełnie inaczej, w alternatywny sposób do tego samego problemu, zrobić coś zupełnie inaczej, zupełnie na świeżo, po to, żeby dać sobie impuls do zupełnie innego działania. No i być może taka alternatywna metoda okaże się dla nas bardziej skuteczna niż to, co uparcie próbujemy powtarzać i uparcie nam to nie wychodzi. Czyli zamiast wypisywać punkty od góry do dołu, możesz swoją listę zadań po prostu narysować. I co mam na myśli mówiąc narysować listę zadań? Nie tylko mam na myśli to, że możesz zrobić w niej jakąś mapę myśli, ale również możesz ją dosłownie narysować, czyli możesz podejść do tego w bardzo kreatywny i zaangażowany sposób, w taki sposób dosłownie, który ogranicza Cię tylko Twoja wyobraźnia. Możesz zrobić to dowolnie tak, jak chcesz. Oprócz oczywiście rysowania mogą też być inne formy. Możesz spisać swoje zadania na karteczkach, które będziesz losował. Możesz sobie zrobić z tego jakąkolwiek grę, zabawę i tak dalej. O tym też już wielokrotnie rozmawialiśmy. Chodzi o to, że Narysowanie listy to jest coś zupełnie innego niż to, co prawdopodobnie robiłeś za każdym razem i może być to forma, która zaangażuje Cię w taki sposób, że to będzie dla Ciebie nie tylko coś świeżego i innego, ale również coś ciekawego, angażującego, coś, co Cię w to wciągnie, w tę grę, w tę zabawę i sprawi, że automatycznie i bardziej naturalnie podejdziesz do realizacji tych zadań, ponieważ będzie to coś po prostu fajnego, coś nowego, coś świeżego, coś, czego nigdy nie próbowałeś. Więc to jest ta pierwsza rzecz. Natomiast druga rzecz sprawdzi się przede wszystkim w przypadku wtedy, kiedy jesteś bardzo przytłoczony i kiedy tych swoich zadań nie realizujesz. Często jest tak, że po prostu ta lista jest duża i instynktownie próbujemy wykreślić jak najwięcej tych rzeczy. Ja też już wielokrotnie o tym wspominałem. No kończy się na tym, że wykreślamy to, co jest szybkie do wykreślenia i zostajemy z tymi priorytetami, które każdego dnia znowu nas gonią, a my znowu je przepisujemy na kolejny dzień i robimy je dopiero w ostatniej chwili, kiedy już naprawdę musimy je zrobić, no bo jest tego wszystkiego tak dużo, że chcemy jak najszybciej to wszystko powykreślać, żeby w końcu mieć spokój, no ale cały czas dopisujemy dużo rzeczy na tą listę i tego spokoju w efekcie nie mamy nigdy. Dążymy do pustej listy, której nigdy nie osiągamy i nie zgadniesz, najczęściej zostają na niej właśnie te najbardziej istotne, najważniejsze punkty, które dałyby nam największą dźwignię i największe przełożenie na nasze cele, czy na jakość naszego życia, czy na realizację naszych projektów, no ale nie mamy czasu się za nie zabrać. Jest to bardzo ciekawa forma prokrastynacji. I teraz możesz do tego podejść w ten sposób, żeby zrozumieć na początku tą metodę. Wyobraź sobie, że tak właśnie wygląda ten proces, czyli każdego dnia próbujesz pozbyć się wszystkiego ze swojej listy, czyli cały czas pracujesz ze swoją listą, pozbywasz się tych mało znaczących punktów, a te kluczowe rzeczy, o których tak naprawdę wiesz, że powinieneś zrobić i które są takimi najważniejszymi punktami, które dokładnie utkwiły w twojej pamięci, cały czas je przepisujesz, czyli to jest pewnego rodzaju stały punkt listy, który w zasadzie można powiedzieć, że jest jak czysta kartka, który przepisujesz, ale go nie zauważasz i w zasadzie cały czas uzupełniasz listy tylko nowym gównem, a te stałe punkty w pewnym sensie zostają, nie? I one cię tak ścigają przez kolejne dni. Więc jeżeli będziesz się bał skorzystać z tej metody, to pomyśl sobie o tym, że i tak nie realizujesz tych ważnych rzeczy, więc 1 czy 2 dni, w których dasz sobie pewnego rodzaju taką niepewność, może się okazać, że jednak coś ważnego zrobisz właśnie dlatego, że podejdziesz do tego w inny sposób. Już Ci tłumaczę, o co chodzi po tym przydługim wstępie. Zrób sobie listę tak zwaną sądzę, że mogę to zrobić. I wypisz po prostu na swojej liście, jak sądzisz, Ile rzeczy i jakie rzeczy uda Ci się zrobić w dniu dzisiejszym. Po prostu wypisz sobie taką listę, tam możesz zawrzeć ważne rzeczy, pierdoły, różne inne obowiązki, tak jak uważasz, tak jak się spodziewasz. Następnie zarówno tę listę, jak i wszystkie inne listy zadań, wszystkie aplikacje do planowania, kalendarze, inne rzeczy. Oczywiście jeśli masz jakieś umówione spotkania, no to nie chowaj tego, ale tak naprawdę wszystko to, co nie musi być schowane, po prostu schowaj. I w momencie, kiedy to schowasz, to po prostu pracuj i rób to, co ci się wydaje, że powinno być zrobione. Idąc tropem tego, co powiedzieliśmy wcześniej, w twojej głowie mocno zakorzenione są te priorytety i kiedy będziesz zastanawiał się nad tym, co trzeba zrobić, to jest duża szansa, że wpadniesz właśnie na te rzeczy. Oczywiście może pojawić się opór, oczywiście może pojawić się prokrastynacja, oczywiście mogą się pojawić różne mechanizmy obronne, ale fakt faktem, że jest to coś, co da Ci takie świeże podejście i sprawi, że być może zrobisz te ważne rzeczy. I tutaj wiele osób ma często taki, jakby to powiedzieć, taką obiekcję, że no tak, ale ja na swojej liście mam tyle ważnych rzeczy i ja muszę mieć tą swoją listę, bo jak nie, to ja zapomnę, co powinienem robić. No spoko, ale i tak nie robisz tych ważnych rzeczy, więc jak dasz sobie 1, czy 2, czy 3 dni na to, że istnieje jakieś ryzyko, że zapomnisz o czymś ważnym, to i tak nie będzie się to specjalnie różniło od sytuacji, w której pamiętasz o tych ważnych rzeczach, ale i tak ich nie robisz, bo robisz pierdoły. Więc myślę, że warto dać sobie taki, <laughs> powiedzmy, taki test, żeby choćby sprawdzić, jak wygląda Twoje planowanie, a jak wygląda rzeczywistość. Kiedy wypiszesz sobie taką listę i napiszesz tam na przykład 15 punktów, że wydaje Ci się, że uda Ci się je załatwić, a następnie to schowasz, to pod koniec dnia możesz sobie przeanalizować, co rzeczywiście zrobiłem z tej listy, o czym zapomniałem, co udało mi się zrealizować, jak wyglądała rzeczywistość, jak wyglądał plan, gdzie przestrzeliłem, co jeszcze wpadło na listę, jakie dodatkowe wrzutki wpadły. I być może zauważysz nawet wtedy, że często jest tak, że część rzeczy, które były zapisane na liście, to w ogóle o nich zapomniałeś, ale oprócz tego pojawiło się mnóstwo innych rzeczy, które robiłeś, a one wcale nie były na liście. I jeśli to zauważysz, to jest to też pewnego rodzaju forma albo prokrastynacji, albo braku asertywności, czy jest to element, jest to informacja znowu, nad czym warto pracować, bo często jest tak, że ludzie czują ogromne przytłoczenie i mówią, że nie mają czasu, ale to wynika z tego, że codziennie oprócz tego, co sobie planują, biorą na siebie mnóstwo dodatkowych rzeczy i ta asertywność to niekoniecznie chodzi tylko o innych ludzi, ale również asertywność wobec samego siebie. W momencie, kiedy mam swoją listę zadań, mam swoje cele na dany dzień i wpada mi do głowy jakiś nowy pomysł, że nagle coś powinno być zrobione, to ja powinienem to zaplanować, a nie zajmować się tym od razu, bo tego nie było w moim planie na dzisiaj. Oczywiście, jeśli to jest ultra ważna sprawa, albo jeśli wiąże się to z czymś, nad czym aktualnie pracuję, to być może trzeba to zrobić. Ale często jest tak, że te osoby zarzucają się po prostu codziennie nowymi rzeczami, które akurat wpadają im do głowy, przez co nie realizują planu, który był zaplanowany na przykład rano albo dzień wcześniej. I oni później mówią, że nie mam czasu, bo nie widzą tego, że nie mają sami wobec siebie również tej asertywności, nie tylko wobec innych, którzy często narzucają nam na głowę różne rzeczy, ale również sami wobec siebie. Mam do zrobienia kilka rzeczy i nie zajmuję się tymi rzeczami, bo nagle wpada mi 1000 pomysłów do głowy. To jest prokrastynacja, to jest również uciekanie od tych priorytetów. Nauczyłeś się w ten sposób, że jeśli zajmiesz się kilkoma pierdołami, to te ważne rzeczy, no akurat powiesz sobie, cholera, nie miałem na nie czasu, to nie moja wina, po prostu było za dużo do roboty, jutro się tym zajmę, nie? No i jutro znowu planujesz te rzeczy, ale jest znowu mnóstwo elementów, które trzeba wykonać, mnóstwo zadań. Pojawia się kilka wrzutek od innych osób, następnie pojawiają się wrzutki od samego ciebie, pojawiają się jakieś komplikacje i nie zgadniesz. Cholera, znowu się nie wyrobiłeś. Więc co? Więc przekładasz rzeczy na jutro. I tak to wszystko się nakręca. Jeśli wykorzystasz sobie taką listę, uważam, sądzę, że zrobię X i wypiszesz sobie, a następnie schowasz to wszystko i sprawdzisz, jak rzeczywiście wygląda Twój dzień, to dostaniesz informację, bo albo uda Ci się rzeczywiście zrobić coś ważnego, bo może być taka sytuacja, albo w najgorszym wypadku po prostu otrzymasz informację, jak wygląda rzeczywiście Twój dzień, jak bardzo różni się to, co planujesz, od tego, jak wygląda rzeczywistość i pod kątem realizacji tego, co zaplanowałeś, i pod kątem dodatkowych rzeczy, których w ogóle nie było w planie. Wtedy będziesz wiedział, nad czym możesz pracować. Czy jest to kwestia prokrastynacji, czy jest to kwestia skupienia na tych rzeczach, czy jest to kwestia właśnie kiepskiej asertywności wobec innych, a może wobec siebie, może kiepskie lokalizowanie priorytetów, skupianie się na niewłaściwych rzeczach, może rozproszenie, może inne elementy, ale z pewnością dostaniesz informacje, których nie masz, jeżeli cały czas robisz to samo. Bo jeśli cały czas planujesz w ten sposób, że piszesz sobie zadania od góry do dołu i później magicznie na koniec dnia okazuje się, że znowu się nie wyrobiłeś i następnego dnia znowu robisz to samo i znowu robisz to samo i znowu robisz to samo, to ty już niczego nie zauważasz i niczego nowego się nie uczysz. W momencie, kiedy podejdziesz do tego zupełnie inaczej, czyli albo zrobisz jakąś tam listę rysunkową, inną formę w ogóle planowania, czy nawet niekoniecznie listę, może być matryca Eisenhowera, mogą być inne w ogóle formy po prostu zaplanowania tych zadań, nie jedno po drugim jako lista, tylko coś po prostu innego, no to już podchodzisz do tego w inny sposób i nawet jeśli coś się nie uda, to ty możesz wyciągnąć wnioski. Natomiast jeśli właśnie zrezygnujesz w ogóle z listy zadań i postawisz na pewien spontan, z takim obstawieniem, zobaczmy, co mi się uda, czy trafię w ogóle w to, jak będzie wyglądał dzisiejszy dzień, to znowu dostarczasz sobie pewnego rodzaju informacji, wniosków, dostarczasz sobie takich obserwacji, analizy, której na co dzień po prostu nie masz. Szczególnie kiedy właśnie robimy coś powtarzalnie, to tej analizy mocno nam brakuje. To jest taka powiedzmy, sytuacja, trochę dla mnie porównanie, jak kierowcy często jeżdżą na pamięć. W momencie, kiedy pojawia się jakiś znak, którego wcześniej nie było, to przykładowo jest to zakaz skrętu w lewo, no to jeśli tego zakazu wcześniej nie było, to mnóstwo osób po prostu jedzie w tamtą drogę, bo tak byli przyzwyczajeni, bo tak jeździli 10 lat i oni nie widzą w ogóle tego znaku. I tak jest również z Twoją pracą. Jeżeli cały czas robisz to samo i nie dajesz sobie nowych bodźców, nowych sposobów, alternatywnego podejścia, to nawet jeśli coś się zmienia w tej pracy, to Ty po prostu tego nie dostrzegasz, bo masz ograniczoną percepcję i generalnie nie skupiasz się, nie jesteś aż tak bardzo świadomy, jak Ci się wydaje. Większość rzeczy robisz po prostu na automacie i nie dostrzegasz wielu elementów swojej codzienności. Kiedy zmienisz te sposoby, kiedy zmienisz podejście, to zauważysz więcej rzeczy. To jest tak, jakbyś na przykład umył zęby drugą ręką, to po prostu robisz to bardziej świadomie niż normalnie. Czasami możesz umyć zęby i nawet nie pamiętać tego, że je umyłeś, bo jesteś zamyślony, ale kiedy musisz robić to drugą ręką, tak jak normalnie nie robisz, to musisz bardziej się skupić, jesteś bardziej świadomy. I tak samo jest właśnie z podchodzeniem do planowania. Jeśli coś nie działa i ty uparcie to powtarzasz i cały czas nie działa, nie działa, nie działa, nie działa, zmień całkowicie metodę i zobacz, jak będzie wtedy. A zobaczysz, że będziesz bardziej świadomy, wyciągniesz więcej wniosków, no i będziesz mógł bardziej usprawnić swoje działania. Być może zostaniesz przy nowej metodzie, być może wrócisz do starej metody, ale już z nową świadomością, ze świadomością tego, nad czym mam pracować, co robię źle, czego brakuje, do czego podejść inaczej i tak dalej. I nie zawsze trzeba jakiejś specjalnej wiedzy, najczęściej wystarczy obserwacja, ale żeby tej obserwacji dokonać i wyciągnąć wnioski, no to często trzeba po prostu właśnie zmienić metodę, zmienić podejście, żeby mieć świeży umysł. I to wszystko. To był kolejny odcinek z serii Daily360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i suba i widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!